Podpisanie aktu erekcyjnego oraz wmurowanie kamienia węgielnego pod Centrum Turystyczno-Sportowe Aqua-Zdrój to dowód na to, że w Wałbrzychu nastąpił przełom w podejściu do sportu i rekreacji. U stóp Chełmca powstaje ogromny obiekt, który w swym kompleksie będzie skupiał nowoczesny basen z trzema zjeżdżalniami, halę widowiskowo-sportową, stadion z zespołem dwóch boisk treningowych oraz hotel i restaurację. Inwestycja ma kosztować około osiemdziesięciu trzech milionów złotych. Koncepcję budowy nowoczesnego, wszechstronnego centrum w dzielnicy Biały Kamień poparła większość wałbrzyszan uczestniczących w badaniach sondażowych. Za tą inwestycją opowiedzieli się również eksperci, przywołując tradycję, korzystne położenie w sąsiedztwie stadionu, szlaków turystycznych i rowerowych na Chełmiec oraz w pobliżu Szczawna-Zdroju, przez cały rok goszczącego kuracjuszy i gości hotelowych.
Trzeba jechać do Świebodzic, żeby w ogóle się wykąpać w takim aquaparku, ale to też nie jest taki super aquapark w tym Świebodzicach, więc ym, dobrze, jak jakiś taki tutaj dobry aquapark powstanie. Słyszałem, że powstaje na, na właśnie na, na Białym Kamieniu taki aquapark.
To jest bardzo dobry pomysł, bo do tej pory nie było żadnego takiego dużego kompleksu. Dla nas jest to podwójnie dobry pomysł, bo mieszkamy o rzut kamieniem od terenu budowy. No i liczymy na to, że będziemy mieć blisko na basen i do możliwości korzystania z różnych innych atrakcji.
Jeżeli chodzi o um, turystykę i o rekreację w mieście, to jak najbardziej y, ma to pozytywny wymiar, prawda? Także uważam, że to jest bardzo potrzebna inwestycja i y, na pewno mm, przyda się temu miastu po to, żeby miało więcej walorów turystyczno-rekreacyjnych i żeby młodzież miała gdzie uczyć się pływać i żeby mieszkańcy mieli gdzie pójść w, w czasie wolnym od pracy, prawda?
Nie trzeba by do Wrocławia się wodzić jeździć, tylko na miejscu będzie w końcu.
Dzieci będą miały gdzie jeździć i gdzie się bawić.
Wszystkie jakiekolwiek takie inwestycje chyba generalnie poprawią jakość życia w ogóle Wałbrzyszan generalnie. Jestem za tym.
Kompleks Aqua-Zdrój powstający w Wałbrzychu znajdzie uznanie nie tylko wałbrzyszan, ale również turystów, wyczynowych sportowców, miłośników aktywnego wypoczynku i masowych widowisk estradowych. Nowoczesność centrum sprawi, że nasze miasto nie ominą zawody sportowe najwyższej rangi. Młodzież znajdzie tu świetną bazę treningową, indywidualni klienci możliwość poprawy kondycji, zdrowia i kameralnej rozrywki w gronie rodzinnym. Obiekt będzie w pełni przystosowany do użytkowania przez osoby niepełnosprawne.
Zgromadziliśmy w konsorcjum firmy, które są, które mają duże doświadczenie w tego typu przedsięwzięciach. Jest to firma Budopol, Holma i Tiwal i Maxi Star, spółka, z którą ja reprezentuję. Tamte firmy realizują duże przedsięwzięcia budowlane, typowe obiekty basenowe. My natomiast specjalizujemy się w konstrukcjach, głównie stalowych. Jesteśmy z, pochodzimy z grupy kapitałowej pana Tomasza Kaczmarka, to są duże firmy, Fugo w Koninie, Famak w Kluczborku, no i nasza firma Maxi Star. Zajmujemy się głównie konstrukcjami stalowymi, ale również tego typu obiektami. Zaangażowaliśmy się tutaj w takim składzie, żeby sukces osiągnąć i spełnić wszystkie wymagania dotyczące tej budowy i zgodnie z harmonogramem zakończyć, zakończyć tą budowę.
Wszystkie fronty robót praktycznie mamy już rozpoczęte. To, co Państwo tutaj widzicie, to są obiekty kubaturowe, a jeszcze niezależnie, tam przy dawnym Rafio odbudowywany jest potok Szczawnik, odkrywany, odnoga potoku Szczawnik. Trwają prace ziemne w tej chwili przygotowawcze na to, żeby po to, które wykonywane są dla potrzeb odkrycia potoku Szczawnik, który będzie przebiegał jako odkryty w obudowie takiej granitowej, z kamienia, z bruku granitowego przez wzdłuż ulicy Ratuszowej. I w tej chwili mamy rozpoczęte wszystkie roboty kubaturowe, sieci kanalizacji sanitarnej, sieci kanalizacji deszczowej. Ku końcowi ma się budynek techniczny, który będzie, że tak powiem, całym sercem tego nowego obiektu. Będzie wyposażony w stację transformatorową. Także no, tempo robót wzrasta, rozkręcamy się, wszyscy tutaj wchodzą kolejni podwykonawcy, którzy są sukcesywnie zgłaszani do e, zamawiającego, także oby pogoda nam dopisała w tej chwili.
Mamy rozpoczęte wszystkie etapy robót. Za panią stoi budynek, który już jest praktycznie skończony. Jest to budynek techniczny, z którego będzie poprowadzone zasilanie do, do wszystkich trzech obiektów. Mamy wy-, wybudowane wszystkie sieci zewnętrzne. Na, na wszystkich budynkach prowadzone są roboty. Tutaj na hotel jest trochę opóźniony ze względu na to, że po starym budynku jeszcze mieliśmy fundamenty, które trzeba było usunąć i okazało się, że to nie jest taki prosty temat. A poza tym jest tak, jak ma być.
Jakie będzie centrum Aqua-Zdrój? Wymiary hali umożliwiają rozgrywanie meczów na poziomie mistrzowskim, koszykówki, siatkówki, piłki ręcznej i tenisa. Wystarczy opuścić kurtyny i parkiet zostanie podzielony na trzy boiska treningowe. W parku wodnym emocjonującej rywalizacji znakomitych pływaków towarzyszyć będzie relaks i beztroska zabawa. Basen pływacki będzie dostosowany do organizacji zawodów na szczeblu krajowym. Basen rekreacyjny posłuży do nauki pływania na trzech torach. Centrum turystyczno-sportowe Aqua-Zdrój to także budowa dwóch nowych boisk treningowych o powierzchni sto na sześćdziesiąt cztery metry. Końcowy termin realizacji całej inwestycji to wiosna dwa tysiące dwunastego roku.